Czekaj.
Semi-pro.
A brakuje kogoś przecież.
Ej, a nie ma...
Kurwa, Hubert.
Ej, nie ma Huberta. Gdzie jest Hubson?
Nie.
Jest.
Już jest.
Dobra, ready.
Dalej z tym koksem, ready, kurwa beda, jedziesz, no.
Co tu mamy? O kurwa.
Mini Cooper.
Ja mam dwa do wyboru.
Nie no, mini nie. Weźmiemy. Albo nie. Albo chuj. Platyna.
O ja.
Ło.
Arek koalicja.
O, Tam wziąłem. O ja.
A ty, a ty, Bury, ty bury nie wziąłeś tego?
Platynowa fiesta.
Lancerka?
Lancer jest tylko na zarażonego.
A, sorry. Sorry.
Jaka tradycja.
Tylko to mu wychodzi.
Uważaj, bo jeszcze nas rozjebie.
Ale będzie wozów.
Ja mam platynę, nie rozwalcie mi jej. Ktoś mnie ryśnie.
Jak będziesz stał obok, to jesteś pierwszy.
Ja się sam rozjebię.
Nikt nie będzie, <laughs> nikt nie będzie jeździł po flagi, tylko wszyscy będą trzaskać. W B D.
Czemu wszyscy Ford Fiesta mają? Chuj tu chodzi.
Ja nie wiem, o co im chodzi.
Ford, gówno Ford.
Właśnie.
Chciałem wziąć Ewo, ale bury powiedział nie bierze.
Wielce Fordy, kurwa mać.
Ale się świeca.
Nie wiem, czy mi się chce.
No ty co, Kondi, sprzedałeś się.
Ja reklamuję Rockstara, o sorry Arek. Powinien mieć więcej szacunku do gościa, który wziął ten sam samochód.
Aj. Wiedziałem, że
Nie tą stronę, Arek! Flaga jest tam zaznaczona.
Dwa punkty są, nie?
Ogarniam.
Kurwa.
O kurwa, no, porobił.
Arma.
No jak? No jak? Co za śmiech.
Bury, o no nie zdobędzie. Już myślałem, że miniesz to bury.
Mnie też.
Kurwa, to jest gdzieś tu. Co wy robicie? Dajcie tam dojechać.
<laughs> Wszyscy się trzaskają. <laughs> Gratuluję.
No!
Jebnąć go. A! A mi ktoś zajebał.
Kurwa, wino. Platyny chuj został. Jadę do wody. No, <laughs> nie, jednak nie ja. Jednak ktoś inny wjechał do wody.
Ja.
O! Co za gówno.
Co mnie pchacie?
No wypierdalaj tym gównem! Ja, co mnie pchacie, zablokował mnie i
Ja pierdolę.
Ale gówno.
Ale troll.
No nara, do wody. Albo i nie.
No kurwa.
Znowu kurwa ten zjeb.
No musnąłem cię.
Nie widziałem cię nawet.
Tam jest flaga, Paweł, co to odpierdala? Hubert. Ja was muszę kurwa kierować.
Nie!
Ona jest na górze.
Padłem!
<laughs> Ale beda, jesteś zajebisty.
Dziękuję.
A ten nie trafił, co to? Archie.
Nie! No ale chuj. Nie zablokowałem się. Jak robić reset?
Smash raz się pamiętam.
Hej.
Nie trafił.
Zrobić tam?
Kurwa.
Jak robić reset?
To Escape i tam chyba reset jest.
Escape i reset vehicle.
A.
Znowu jestem gdzieś tu.
Ja nawet nie miałem styczności z tą flagą.
Ja też.
Ja też.
No dotknąłem go, kurwa, i... No patrz, znowu go tarłem.
Kurwa.
No nie! O ja pierdolę.
Kurwa, Kondiash, kurwa.
Też jest.
Dobra, jedziemy.
Dwa punkty obok siebie. Można kampić.
No nie wierzę, kurwa. O co tu chodzi?
Kurwa.
No dotknąłem go jak skurwysyn i...
Ale ta flaga musi chwilę być podtrzymana przez kogoś, żeby można było ją zabrać.
No to, to jest popierdolone.
No nie wierzę, znowu. Beda.
Ja nie rozumiem, jak tam można tak szybko wjechać.
Jest, mam flagę pierwszy raz, jadę w chuj.
Kurwa.
No, bum. I bum.
Wow.
No, chuj.
Ty no nie.
Ole mu jebu. Arek.
Nie dalej spadł.
Już ją miałem. Już miałem punkt zdobyty.
Co tu się dzieje?
Już czułem smak jednego punktu.
O kurwa. Pojechał w chuj, chuj zdobędzie.
Nie ma kampienia na ten.
Dwa punkty są przecież.
No i tak, ci, i tak we mnie walnąłeś i tak ci nie zabrałem, kurwa.
Pięć to.
Co to ma być, kurwa, obchodzić?
To, że nie ma złodziejstwa.
Ty żeś po... No kurwa, nie ma złodziejstwa, ty się słyszysz, kurwa.
Nara!
No gdzie tam?
Kurwa, widziałem jak sześć samochodów za mną jedzie, to mówię chuj.
Ja pierdolę.
Po co tak?
Wiedziałem. No kur... Jak to?
Ja nie wierzę, to, to jest niemożliwe.
Ej, dlaczego?
Wszyscy się minęli, no wszyscy.
Ale plas.
O kurwa. Mm. To nie ja.
Kurwa.
Jedno się.
Pierdolił się do wody.
Kurwa, byle jebnąć, nie chuj, że wyleci.
Trzeba było rajdzik pierdolony.
O, ale, o. No kurwa, nie wiem.
Wyjedź kurwa z tego.
Ale mi ktoś jebnął.
Wyjechałby z tych wszystkich samochodów. Jest, mam punkt! No.
O kur... O.
Leżę na dachu. Spokojnie, leżę na dachu. Nie ucieknę wam, spokojnie.
Mhm.
Ja pierdolę. To za dużo osób.
Za mała mapa.
No nie, Hubert, jesteś pojebany.
Kurwa, ma cztery? Nie dajcie Hubsonowi, pizgajcie go w chuj. Nawet bez flagi.
No nie no, otarłem go, no otarłem go! Nie, nie gram.
Ja też.
To jest niesłychane. Ja wolę się iść wykąpać, bo ja to jest, to jest pięć
Ale no bo tu tak jest czasami, że niby jebniesz, a,
No,
rund?
a, a u drugiego...
tutaj w, w Dircie jest tak, że u ciebie jest, że jebniesz, on odleciał, a u niego jest, że nawet nie dotknąłeś.
No a jedzie dalej, jedzie dalej prosto, nie?
Halo? <laughs> Beda, ja, ja z ciebie nie zjeżdżam.
Bo
Kurwa.
już tak, już tak pełno razy było, że niby jebłeś, obkręciłeś się, a u drugiego nic kompletnie, zero. Chuj. Zupełnie co innego widzi.
Hm.
O kurwa. Dzięki. Ty, no ja nie mogę z... No, brawo, koniec. Ej, no jak kondiash?
No bo to
Też nie wiem,
No ja dopiero, ja dopiero tą
po chwili.
widziałem to.
flagę zabrałem.
Po chwili musi
Mówię wam.
A ja, ale ja trafiłem w ciebie.
tam.
Ale ja dopiero co tą flagę zabrałem, nie?
Idzie i od razu po sekundę.
No.
Kurwa, co się dzieje? Kto to ma?
Kurwa mać.
Kto, ktoś już to zdobył.
Patrz.
Ale.
Ja jedyny mam jeden punkt, kurwa. Ja nie lubię tego trybu.
Ja trzecia dwa.
Kurwa.
No.
No gdzie na górze? Nie pokazywało, że na górze.
Tu dużo otwarta zależy tylko. Kurwa, no co tu zrobić, jak jedzie na ciebie sześciu.
No.
Kurwa, opanuj to gówno.
Ale chuja takiego zrobił.
Co za frajerzy.
Ja nie wierzę w to, żeby na dwóch.
<laughs> O, Arek, sorry.
Bo ja pierdolę, chyba nie.
Ja cię pierdolę.
Nie Hubsonowi, jebnijcie go!
Jaki Arek.
Hubson ma flagę!
Pojechał naokoło.
O kurwa, tu wszyscy się biją, jak Hubsona nie ma.
Nie daj mu, kurwa, tu jedziesz.
Wiedzie.
No i... Nie.
Nie, to jest skandal, kurwa.
Przecież rysnął wszystkich po trochu, nie?
Tak. Ja idę się kąpać. Jak to jest pięć rund, to to potrwa kurwa pięć lat.
Aż mu kurwa ten czerwony kolor mu zszedł, nie? Ale pojechał. Ja.
<laughs> Widzieliście, ile było trzecich miejsc? I kto był siódmy?
Jebcie się.
Cała czy tylko park, park,
Nie, ja osobiście jestem ciekaw, kto to wygra. To pokażę, kto jest trzecim flagowcem.
Na pewno nie ja.
parking lot. No, no bo by... O.
Na pewno.
Walka o brązowy medal.
Mm.
O złoto to chuj.
Kto by tam chciał o złoto walczyć? Jebać to złoto.
Że my byśmy byli w, my byśmy byli w sześciu, a dwu, na dwóch Staśkiewiczów i tak byśmy przegrali.
Okej.
No oczywiście.
A dojebali na samym starcie?
Jest, ja mam pierwszy flagę. O, już nie mam.
Karen straci jako pierwszy. A Matiger nie gra, nie? Mati stoi na siatce.
Ja miałem kurwa flagę i czemu mi znikła? Ja pierdolę.
O!
Ja myślałem, że tam się... Ja.
Mati, Mati nie gra. No. Jednego bym wyminął, ale nie tylu.
Kurwa.
No kurwa mać. Nie, to nie zaczyna ten tryb denerwować.
Ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs> To, to, tylko gaz.
<laughs> Ja też nie patrzę, czy ja w kogoś uderzam, czy nie.
O, Matiego jebna. Bum.
Gdzie tam?
To te szczury.
No ja pierdolę, wychodzę. Kurwię się.
Wyjdzie.
To jest walka.
Paweł Hania to poszedł po
No ja.
I, Bury idź ma...
To jest walka o prestiż.
Bury idź Matiemu plecy umyj.
No.
Czemu wyszedłeś? Miał drugie miejsce po pierwszym i wyszedł.
No Bury, co ty robisz?
Się bawić nie umiem chłopaki.
Ja.
Może, może całkiem czy kurwa gdzie on jest?